Dobry wieczór. Witam serdecznie wszystkie osoby spod znaku byka i zapraszam na czytanie ogólne z kart Tarota na miesiąc listopad. W miesiącu listopadzie byki będą zdominowane przez energię pustelnika. To jest ta karta. Ta karta mówi o tym, że byki będą chciały trochę pobyć same. Będą chciały mieć czas na mm, rozmyślania, nad zastanowieniem się nad własnym życiem, nad własną drogą życiową. Co niektórzy będą mm, myśleli o wprowadzeniu jakichś no, zmian i w związku z tym będą chciały tak trochę pobyć z daleka od ludzi, trochę w izolacji, aby mieć czas na te przemyślenia. Będą chciały po prostu mieć takie chwile samotności, bo widzimy na tej karcie pustelnik, on ma lampę i szuka drogi, szuka światełka w tunelu, prawda? Może przechodzi przez jakiś tunel, może góry, bo wiadomo, pustelnicy żyli w odosobnieniu, no i przy pomocy tej lampie, lampy oświetla sobie drogę, więc ym, możemy tą kartę interpretować tak, że ym, co niektóre byki będą szukały nowych dróg, nowych rozwiązań, nowych celów, no i y, to będzie taka energia y, potrzeby zmiany. Byki będą y, chciały wprowadzić jakieś zmiany, no i będą y, rozmyślać nad możliwościami. Jeżeli chodzi o pracę, to byki będą pracować dla dobra rodziny. Co niektóre byki wykonują pracę fizyczną. Jest to praca ciężka, wymaga siły. Tutaj mamy kartę siły. Ale ta praca daje im i rodzinie zabezpieczenie finansowe, więc kontynuują. U niektórych z Państwa w pracy będzie dobra taka rodzinna atmosfera, może być jakaś podwyżka, awans, może być zrealizowany projekt i okazja do świętowania. Jeżeli chodzi o finanse, to jak już powiedziałam, będą dobre, ale one będą wymagały włożenia dużej pracy. Aby zarobić, byki będą musiały się porządnie narobić w listopadzie, więc ta praca będzie finanse będą wymagały bardzo dużego zaangażowania, bardzo dużej energii, bardzo dużego czasu. Jeżeli chodzi o zdrowie, to mm, mogą u Państwa wystąpić takie choroby, które y, związane są z wiekiem. No, nie sądzę, że wszystkie osoby, które mnie y, słuchają, są w starszym wieku, ale no, starzejemy się i wiadomo, że to ciało już nie funkcjonuje tak jak, jak y, wtedy, gdy mieliśmy na przykład dwadzieścia lat. Więc mogą wystąpić jakieś problemy ze wzrokiem, mogą wystąpić jakieś osteoporozy, osteopenie, czyli coś związane z wiekiem. I jeżeli chodzi o zdrowie, to w listopadzie część byków zdecyduje się na wizyty u lekarzy, ale będą to takie wizyty prywatne, bo tutaj mamy przepływ pieniędzy na tej karcie, więc za te wizyty, za sprawdzenie stanu zdrowia byki będą płaciły z własnej kieszeni. Jeżeli chodzi o sprawy uczuciowe, to tutaj wyszły nam dwie karty, które mówią o rodzinie. Mamy dziesiątkę kielichów, dziesiątkę pentakli, czyli to są dwie karty, które mówią o stabilizacji, o uczuciach, o domu rodzinnym, o rodzinie, o dzieciach, o partnerach, czyli tutaj wszystko dobrze. Działania na rzecz rodziny, na rzecz związku, na rzecz bezpieczeństwa dzieci. Jeżeli chodzi o kartę radę dla byków na listopad, to mamy piątkę buław. Ta karta mówi o tym, że jeżeli będzie jakaś konkurencja w jakiejkolwiek dziedzinie, aby byki nie poddawały się na starcie, aby walczyły. I to obojętnie, czy to chodzi o sprawy uczuciowe, bo no nie każdy może być w związku i ma rodzinę na przykład. Niektórzy mogą być singlami, no i szukać swojej drugiej połówki, prawda? Więc tutaj mają, mogą mieć byki do czynienia w listopadzie ze współzawodnictwem. Będą współzawodniczyć o coś, o kogoś.
walczyć o jakieś sprawy, o czyjeś uczucia. No i karty mówią o tym, aby tą walkę podjąć, aby walczyć, no bo jest oczywiście szansa na wygraną, tym bardziej, że w listopadzie byki będą takie silne fizycznie, będą się czuć dobrze, będą mieć dużo energii, dużo siły, no i w związku z tym um, powinny tą walkę podjąć. No właśnie przyszło mi do głowy, że jeżeli chodzi o zdrowie, o tą siłę, energię, to też byki być może powinny pobrać jakieś witaminy, suplementy, aby wzmocnić odporność, bo pomimo tego, że to zdrowie będzie dobre, byki będą się czuć dobrze, może u nich wystąpić spadek odporności, prawda? Mogą być jakieś przeziębienia, infekcje, byki będą chodzić po lekarzach, a może się okazać, że to na przykład niedobór jakiejś witaminy. Co poza tym, w listopadzie byki będą bardzo emocjonalne. Mamy tutaj księż-, pokażę, bo tej karty nie widać. Z kart Lenormand mamy kartę księżyca i mamy kartę ogrodu. Ogród to są spotkania rodzinne, spotkania takie ogólne z innymi ludźmi. Księżyc to emocjonalność, czyli powiedziałabym, że w listopadzie byki będą spotykać się z innymi członkami swojej rodziny, bliższej lub dalszej, no i będą z tego powodu bardzo emocjonalne, prawda? Będą się cieszyć, że na przykład widzą kogoś, kogo nie widziały już od lat, albo przez jakiś bardzo duży okres czasu. Jeżeli chodzi o poszczególne tygodnie, to pierwszy tydzień listopada to rozmyślanie o finansach, co niektóre byki będą myślały, że dobrze by było posiadać jakąś dodatkową pracę i jakieś dodatkowe źródło dochodu. Drugi tydzień to byki będą bardzo uparte, będą upierać się przy swoim, nie będą innym ustępować. Takie będą trochę byki oschłe, jeżeli chodzi o okazywanie uczuć, nie będą okazywać uczuć innym osobom, będą trochę takie skryte, będą dużo myśleć. No, mogą być jakieś zgrzyty w rodzinie, prawda, bo byki będą bardzo uparte, to co sobie postanowią, to będą chciały przeprowadzić, bo będą w stu procentach przekonane, że mają rację.
Poza tym byki będą oszczędne w tym, w tych pierwszych tygodniach listopada. Byki będą nastawione na oszczędzanie kasy, na niewydawanie. I co ciekawe, trzeci tydzień listopada to karta świata, a czwarty to karta słońca. Czyli możemy interpretować to dosłownie jako wycieczka do obszaru, gdzie jest słońce, czyli być może co niektórzy z Państwa będą tak trochę zaciskać pasa, bo planują jakiś wyjazd w ciepłe obszary w listopadzie, prawda? Czyli może być jakaś wycieczka w listopadzie. Mogą być kontakty z osobami z zagranicy w listopadzie, bo mamy kartę świata, czyli są to kontakty ze światem. I to mogą być takie kontakty, nie takie dosłowne, że na przykład co niektórzy na pojadą od razu do Ameryki. No mogą mieć kontakt z tymi osobami, powiedzmy z Ameryki, ale przez internet, no bo świat to jest karta też kontaktów internetowych. Karta Słońca, czyli spełnienia marzeń, tak jak mówiłam, lub nie. Albo no na przykład wycieczka, jakaś wymarzona wycieczka, na którą Państwo odkładali, planowali. Będzie jakiś last minute, no i w listopadzie pojadą Państwo na tą wycieczkę. No karta Słońca to też karta radości, karta sukcesu, karta dzieci, czyli mogą Państwo też no, mieć kontakt ze swoimi dziećmi. Może te dzieci przebywają za granicą, albo na przykład no, mają Państwo dzieci w domu, prawda? No i te dzieci przysporzą Państwu dużo radości, bo karta Słońca to karta właśnie radości. Co poza tym? Karty zwracają uwagę, bo też mam takie karty, które dla Państwa wylosowałam, ale niestety się nie mieszczą w kadrze i mam je na dalszym planie, no ale Państwu pokażę. Mamy kartę, która mówi o tym, że żeby nie oceniać książki po okładce, prawda, że no, widzimy na przykład zniszczoną okładkę, a pod tą okładką y, może być y, coś bardzo wartościowego. No tu mamy smoka, który y, odkrył skarby, prawda, w skrzyni, bo to tutaj jest napis, że mm, piękno znajdu-, znajduje się pod spodem, piękno jest ukryte. Czyli ta karta zwraca uwagę, aby W listopadzie nie oceniali Państwo rzeczy lub ludzi po pozorach, prawda? Że no ktoś może być super z wyglądu, super ubrany, ładny, no ale może być w stosunku do Państwa nieszczery. No może nie być tak dobrą osobą, jak sobie Państwo wyobrażają. Albo no dokonają Państwo zakupu czegoś przechodzonego. Ja tak sobie teraz wymyślam, prawda? Że coś będzie o obniżonej cenie, może nie takie ładne, ale się okaże, że bardzo dobre i funkcjonalne. Czyli ogólnie mówiąc, w listopadzie proszę nie zwracać uwagi na pozory i nie oceniać ludzi lub rzeczy po okładce, prawda? Przeanalizować sytuację, przyjrzeć się osobie bardziej dokładnie. Jeżeli będą Państwo coś kupować, może na pchlim targu Państwo jakąś perełkę spotkają, więc no wszystkiemu przyglądać się dokładnie. Bardzo dziękuję za uwagę, za poświęcony mi czas i mam nadzieję, że w listopadzie gwiazdy wszystkim nam będą sprzyjać.